Cześć.
Cześć.
Co tam u ciebie słychać?
A wszystko w porządku, trochę się stresuję.
Ale ogólnie wyjściem, wydarzeniem czy naszą rozmową?
E, chyba najbardziej całym wydarzeniem i koncertem, ale naszą rozmową myślę, że też tak troszeczkę.
Dobra, bo ile ty miałeś takich występów z publicznością już?
E, no, to jest mój drugi.
Wow, to jak wspominasz ten pierwszy?
E, dobrze, natomiast też się bardzo stresowałam i dostałam hiperwentylacji na sam koniec, więc może lepiej, żebym tym razem nie dostała.
Moja droga, na pewno wiele osób będzie zastanawiało się, skąd ty się wzięłaś?
No, ja się wzięłam praktycznie znikąd, pojawiłam się dosłownie parę miesięcy temu, ale mam nadzieję, że zrobiłam duże wejście i że jednak y, jest to fajna muzyka.
Mhm. A twoja rodzina jest muzyczna, czy ty po prostu jesteś jedyną osobą, która tworzy w twojej rodzinie muzykę?
E, No, ja jestem jedyna, e, to znaczy słyszałam, że mój dziadek, którego nie poznałam, był uzdolniony muzycznie, ale na razie w mojej podstawowej rodzinie jestem jedyna.
Mhm. No to jak to się u ciebie narodziło? No bo jak wiesz, jak nie ma rodziny muzycznej, to chyba jest trochę ciężej, nie?
E, No ja od małego po prostu chodziłam po domu, nuciłam i bardzo denerwowałam swoich domowników, szczególnie mojego brata, więc e, to tak po prostu jakoś naturalnie e, się u mnie narodziło.
Jak z perspektywy czasu oceniasz swój pierwszy singiel?
E, Na pewno zmieniłabym parę rzeczy już po tych paru, paru singlach, które wydałam, ale nadal jestem z niego troszkę dumna.
Mhm.